Czekaj, bo patrzę na poziomki ogonek.
Okej.
Ja też mam taki ładny ogonek.
Nie, ty nie masz.
Jaki króliczkowy!
Dobra, Dzingis.
O!
No to biedronkę stawiamy, no.
Jaką biedronkę.
To stonkę.
Gdzie ty jesteś w ogóle, tak?
Niech będzie stonka.
Na dole.
Idę ci poprzeszkadzać.
Albo żuczek.
Patrz, patrz!
No widzę. Co ty masz na tyłku?
Ogonek!
Daj potrzymać. <clears throat>
<laughs> Patrz! Ale tu mam czapeczkę, taką słodką.
Zaczynam mocik.
Ten ogonek jest fajniejszy, nie ruszaj się, co? Tak bardziej mi wygląda, wiesz, Ozzy bez obrazu jak celownik z tyłu.
Wiem.
<laughs>
No ale cóż no.
Ty robisz biedronkę, tak?
No wiesz co, no... Jak ja robię? Chwila. Wróć do początku.
Ale ty wiesz, jak to wysoko, żeby tam do was dolecieć? Ty zdajesz z tego sprawę?
To wpisz dom 2. To...
Nie lecę sobie normalnie.
To przecież ustawimy
Dzingis, Typek, Szybek
Tak?
spawn.
jesteś.
Wiem, ale przecież przestań, przecież to trzeba dolecieć tam. Jak cię? Kto tak wysoko zaczął budować w ogóle?
No nie wiem, na czyjej działce jesteśmy, naprawdę.
Ej, a wiesz, że takie bluzy są na pewnej stronie? Takie fajne z uszkami króliczymi.
Duży.
No jestem tutaj na tym i
Czym?
Chcesz linka?
to widzę.
Do takiej
No widzę cię.
No!
No gdzie ta biedronka niby jest?
bluzy? Czekaj, zaraz ci wyszukam.
Jak popatrzysz w tą stronę, nie?
Ja mam takiego kotka.
No.
To sobie możesz ją wyobrazić. <laughs>
Znaczy ja to widzę poziomkę, nie biedronkę.
Poziomka.
Napisaną.
No dobra, to możemy zbudować poziomkę, no.
Dirtem.
To będzie w sumie bardziej jak truskawka, ale powiedzmy, że to poziomka, tylko będzie
Co się tu jest?
Tylko poziomka nie ma ogonka.
potrzebna...
Ma ogonka.
<laughs>
Kurde, kłamiesz.
Znaczy, ty w tym parku Unii chcesz wybudować biedronkę?
Poziomkę! <laughs>
Poziomka.
Znaczy chcesz postawić sklep.
No tak, zrobimy tu i dobra, to będzie z rodziny truskawek.
Trzymaj. I tam są wszystkie bluzy, a na drugiej stronie masz królicze.
Idę, szukam, patrzę.
Znaczy, tak ja, wybacz, ale ja nie trybię tego, no, w parku sklep, no.
Czerwony klej będzie potrzebny.
O matko, znowu są lisie
Park służy do wypoczynku.
To będzie...
bluzy! Szybko, szybko!
No co?
Lisie bluzy wróciły!
To co pokazałaś ostatnio.
Tak, to dostawa, dostawa, dostawa! A ja
Fajnie.
Jakie liście?
mam urodziny dopiero za tydzień.
Już idę sobie kupić taką.
Zobaczyłaś ten, tak? To królicze?
Aha, już czekaj, bo ja tu opisywałam. Już patrzę, otwiera się. Mój komputer ma 12 lat, ale działa, ale się otwiera.
Ogon też mają?
No, nie bardzo, nie bardzo, nie bardzo, nie wiem, nie bardzo.
To nie bardzo.
Dzingis, słuchaj, to...
No bo to ma być park z Biedronką.
Ale nie będzie Biedronki, bo to ten... Nie zapłacili nam za reklamę, to nie będę się... O.
No nie!
Dziewczyny się już podekscytowały, nie ma co tam teraz prosić o kooperację. Dzingis, potrzebne nam czerwone gliny.
One są cudowne.
Czerwone bloki gliny.
Czekaj, podam ci dokładnie. Ja mam taką bluzę long, kotek long V.
No i co, niby mam pójść i wydać swoje pieniądze?
No ja nie wiem, ile mam.
Taka w różowo, różowo-czarna, o.
Ja mam money.
Mam 5,57.
No.
25 790 mam.
No to się jeszcze pytaj, kto pójdzie kupić.
I na drugiej stronie masz króliczki.
Co?
Ej, zamówię sobie chyba.
Przyjaciółka ma nietoperza, jest świetny i czeka właśnie na króliczka, bo z tego króliczka można sobie nawet szaliczek robić z tych uszek.
Dobra, czekaj. Sklep. To warp sklep chyba, tak?
Wow.
Ona jest przesłodka.
Szybek.
Tak?
Warp. Nie ma?
Shift i prawy, shift prawy na mnie. Shift i prawy.
Aha, już, tak. Okej. O, dziękuję. A moment, najpierw muszę zaakceptować.
Sklep VIP, dobra. Sklep VIP.
No, tam jest takie niebieskie szkiełko po prawej.
O, okej, dobra.
No dobra. I co mam szukać w tym sklepie?
Czerwone gliny.
Czerwonej gliny.
Masz po polsku?
Kupisz glinę, ale nie kupisz czerwonej.
To barwnik trzeba mieć.
Ale to ma być w takim wiejskim stylu, wiesz o tym, prawda? Takim w sensie osadniczym.
No to truskawka będzie bardzo pasować. Truskawko, poziomko, coś tam. To jest ta sama rodzina.
Jezu. W ogóle ten, poziomka, ja mam taką bluzę, ale mam misia, taki pazurkami w ogóle.
Mm. No to też jest cudowne, ale powiem ci, że te kotki, one są cudowne.
Chciałem ci powiedzieć, Szybek, że z gliny to jest tylko klej. Trzeba ją będzie przepalać chyba, tak? To glina?
I ja mam kotka, przyjaciółka ma dwie bluzy stamtąd, jeszcze jedna kumpela ma właśnie królika.
O kurczę, no.
I ja czekam, teraz będę zbierała na tego liska.
Bloków nie ma.
Boże, ten lisek jest cudowny. I powiem ci, że te uszka faktycznie, one cały czas sterczą, one w ogóle nie padają, to jest cudowne.
Słodki.
Jest mega ciepła. Potrafiłam tylko w niej w zimę wyjść na dwór i było ciepło.
No i co robimy?
No, trzeba by zrobić do końca taki sklepik tylko.
Bo jest tylko sam klej.
Dupa blada nie zmieszczę się pod kamień.
Ale nie ma usmażonego, kurczę, na patelni. Wysuszonego tego kleju? Stained clay?
No nie ma.
A co wy chcecie jeszcze? Bo ja mam ten, ja mam...
To samo, co sprezentowałaś mi. Właśnie to, co na czym stoisz.
Czerwony.
Czekaj, ale ile? Bo powiem tak.
Przydałoby się jeszcze, moi drodzy, żeby ktoś posprzątał skrzynię pod ekspiarką, bo tworzymy wyspę.
Poziomkowe pulpety.
Już lecę.
Panie szefie!
Słucham, dyrektorze.
Pan nic nie robisz.
Jak to nie? Stoję i zastanawiam się, czy
Jak nie?
<laughs> Stoję i zastanawiam się.
wydać 70 centów, czy wydać 70 centów za...
Dobrze. Już się wytłumaczyłeś.
Ale on ma glinę już, Dzingis.
Ale mało pewnie.
Dostał 6 staków.
Gdzie mam to zanieść?
No, to już mi wystarczy.
7.
A weź jakieś tam skrzynki zrób gdzieś obok tego i tam ci to będzie przynosiło.
Ale to teraz ten.
Albo sprzedawać to trzeba nawet.
Koordynacja pracy już jakieś powinny być. Kurczę, znowu łupanie młotka, ja nie wiem. Też tak macie, że sąsiad non stop gdzieś u was remont robi?
Nie mam sąsiada.
Ja tak miałem niedawno. A kupiłem sobie słuchawki.
Ale u mnie to już drugi tydzień. Jakie?
Takie douszne, bo mnie te moje z kabłąkiem wkurzały.
Zastanawiam się teraz, jak tą poziomkę zaokrąglić.
<laughs> Tam wyczuwam podteksty.
Weź kij baseballowy i obij.
To jest poziomka?
To będzie. Na razie to jest dół.
Chcesz mnie zaokrąglić?
O matko.
To wygląda dziwnie, tak.
O matko.
Co tam taka dziura jest? A bum!
Nie.
A bum!
Wygląda jak truskawka, nie poziomka.
A wiesz, że nie mamy enchantu jeszcze?
To będzie. Ale jak to wygląda? Widziałaś kiedyś powiększoną za pomocą specjalnego promienia poziomkę?
Nie, ale widziałem zaokrągloną poziomkę za pomocą czegoś innego niż specjalnego promienia.
No to zaraz zobaczycie.
Nie chcę być domek dziewczyn, wiesz.
No nie chcę.
Kurczę, ale się teraz będę bać chodzić po dzielnicy.
Ale o co ci chodzi? Ja nie rozumiem. Dobra, trzeba to nagrywać, bo nie ma czasu. A jeszcze... A, pala papierosowa.
Mówiłem ci, żebyś cyknął.
No nie mogę, bo palę. No jest ten. Czy ty dużo zbudował?
No, na razie tyle. Czy to trzeba bardziej zaokrąglić?
No i to będzie, co tu będzie?
No, w środku się wymodeluje, będzie coś jakby takie pomieszczonko z... Jakby to nazwać, takim balkonem dookoła.
Dzingis nie strasz.
Będzie miejsce na tabliczki i tyle, no.
A co my będziemy sprzedawać?
Dzingis! <laughs> Ile razy o tym gadaliśmy?
<clears throat> Aha.
O której ty wstałeś? O, dziękuję.
Niedawno.
Proszę?
Możemy sprzedawać złoto.
I możemy sprzedawać te różdżki. To się też sprzedaje. Jeden. Go start!
Siemka, tutaj Szybek i ekipa i cała ekipa by musiała się przywitać, tylko nie wiem w jakiej kolejności.
Kobiety najpierw. Kobiety, szybko, no.
No to ja jestem Poziomka. Cześć wszystkim.
To ja jestem Ozzy.
No i ma.
Cześć.
No i teraz kobieta Verti.
Ale co ja? Bo ja wróciłem dopiero... A nie, bo ja dopiero wróciłem, ze dwóch miałem, no.
<laughs> Tak, witamy kobietę Verti na nagraniu.
Tak się tłumaczy.
Dobra, yo, siemanko, ja jestem Dzingis.
A to cześć.
Jakbyście nie wiedzieli, jesteśmy na Globskaju.
Tak. Zawsze mówię na Skyglobie, to jest...
Na Globskaju. No właśnie, ja tak też mi się też zawsze to mylło mnie
No bo
Ale nie tylko
się.
tak oryginalnie to brzmi, w sensie ten tryb gry.
wam.
Dobra, i dzisiaj, moi drodzy, dzisiaj budujemy poziomkę.
Tak, dużą.
Jakby to nie znaczyło, to budujemy poziomkę, także ja wam tam lecę, pokażę, jak się poziomkę buduje. Szybek buduje poziomkę.
Tak, i zastanawiali się, jak poziomkę zaokrąglić.
Dzingis też miał budować, ale nic nie zrobił.
O, zobaczcie, tutaj powstaje poziomka. O, tu już jest poziomka.
Jako sam owoc to tak, tylko...
A czekaj, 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 a gdzie zielone takie u góry takie?
No przecież właśnie tworzę, no chciałem się odezwać, to...
Ty, Verti, nie skacz po poziomce, nie ubijaj poziomki.
A dobra, dobra, czarna będzie potem ta.
Au, au, au.
Ja mogę poskakać.
Nie no.
Poziomka.
<laughs> A?
Niekoniecznie po poziomce.
O, tutaj poziomka, tutaj nam powstaje nam tutaj, tu będzie sklep w ogóle. Znaczy ja to w ogóle się burzę w ogóle i ten, ja zaraz będę strajkował z zielonymi tutaj.
Tak, to jest... Czemu?
No, sklep w parku.
Ale to poziomka.
Bo to jest sklep w owocu.
W parku,
Wykorzystane biodegradowalne tworzywo miąższ
W lesie.
ale w parku.
poziomki. No tak. No bo tu rosną poziomki.
Na łonie natury.
No właśnie.
No łonie natury to co innego się robi.
Ten sklep sam urósł.
Zrób otwórz sklep konopny.
Właśnie.
Coś.
Właśnie, bo ten, wiecie, Szybek chciał tu zaokrąglić poziomkę. Ja mu mówiłem poza odcinkiem, jak to zrobić.
No. Ja to Dzingis, poopowiadaj, co to dzisiaj zbudowałeś.
Dobra, powiedzą, że... Ja w ogóle stałem przez dłuższą chwilę w sklepie i się zastanawiałem.
<laughs>
O.
No. Coś nowego, nie? Dzingis i myśli. <laughs>
A ja od 10 minut próbuję zebrać wszystko z ekspiarki.
A, właśnie. A, słuchajcie, otworzymy wam wyspę. Właśnie. Znaczy, no, dobrze mówię, wyspę otworzymy. Będziecie mogli sobie przychodzić. Do nas przychodźcie, do Ozji nie idźcie. U nas jest lepiej.
No wiesz co, Dzingis?
Do Ozji nie chodźcie, tam nie wolno.
Taka reklama.
Taka antyreklama.
Co
A mam
Do Ozji możecie...
tak to się nazywa?
piękny sklep od ciebie.
Nie, to zróbmy tak. Do Ozji idźcie kupować... Co mogą u ciebie kupować, Ozji, właśnie? Możesz je O, wszystko.
Wszystko. Odwiedź moją wyspę, to zobaczę.
Poziomka ma krótszy ogonek.
Wszystko mogą kupować.
Nie, na odwrót. Poziomka ma dłuższy ogonek, tak, jestem lepsza.
A u nas na wyspie możecie expić, wiecie, bo jest fajnie, naprawdę, idę tam w ogóle, do poziomki idę. TP po... Poziomka, jestem, o.
Ale to w ogóle to ten, możesz opowiedzieć coś więcej teraz o tym sklepie, chyba że ja mam.
No.
Bo opowiadaliśmy przecież widzom Ile tygodni?
O tym.
2 tygodnie temu?
To sam sobie opowiadaj o tym sklepie. Oła! O tym sklepie, kurde, w parku, no.
No bo ten sklep 2 tygodnie temu był zapowiadany, że będą mogli przyjść, kupić tanio kaktusy. Teraz okazuje się, że może nawet coś jeszcze więcej tam z mobów. No i to będzie taniej niż w sklepie, więc jak przychodzą kupić tutaj, sprzedają w sklepie i troszeczkę na tym zarabiają.
Różdżki.
Przy okazji my też troszeczkę zarabiamy.
O.
Dzielimy się zyskiem fair. Nie wiem, czy pół na pół, ale fair.
Pół na pół prawie.
<laughs>
Dobra, to wy tam budujcie. Ja wiem, czym ja się dzisiaj zajmę.
Mhm.
Ja będę robił chodniki.
O.
Wow. <laughs>
Wiem, widziałem, że wam się spodoba. Łopatę potrzebuję.
Chodnik.
Tak.
To weź dioryt.
Będziesz układał kostkę brukową.
Tak.
O kurde.
Ale z diorytu zrób, dobrze?
Czego z diorytu?
No, bo dioryt ładnie wygląda.
A mamy dioryt w ogóle? Ja sobie wziąłem kamyk.
Możesz iść do sklepu się pozastanawiać.
Jak nie mamy, to wiemy, czym się zajmiesz.
Aha, no tak. Dobra, to idę.
No bo chyba nie ma.
Czekajcie. Sklep VIP.
Kurczę, trochę nie bardzo mi to wychodzi.
Dobra, idę zobaczyć.
Brakuje mi pół bloków tutaj, no.
Idę zobaczyć w ogóle. A jak jest
Gliny?
Ta.
dioryt po angielsku?
Diorite.
Diorite.
O, mam. Ile?
Ile?
Rekin, ile, że tak, rekin dał ceny ładne.
Ty! Aż déjà vu miałem normalnie jak w...
8,99 za sztukę. Ty zwariowałeś chyba, że ja z tego tam zrobię chodnik.
Kto bogatemu zabroni, no.
Ale ej, Dzingis, masz jeszcze takie coś jak surowcowa.
To mam?
Surowcową. Masz łopatę.
Ja mam dwie łopaty.
Masz łopaty.
Trzy łopaty.
No to...
Na surowcową.
Ale czekaj, czekaj, czekaj.
Ja?
Ty potrzebujesz tego dokładnie?
Ale to trzeba pracować. <laughs>
<laughs>
Dioryt, oto.
Trzeba się schylać.
No to białe takie, tak?
Właśnie. Kucać trzeba. Ja mam kolano chore. Nie, nie, nie.
A ile ci to, ile potrzeba ci go?
Dużo?
No, popsułem.
Ozzy, gdzie jesteś? Chodź porozmawiamy na osobności. Ja ci coś obiecam.
Wiesz co, to tak trochę to jest poziomka.
Za dioryt.
Odepnij się do mnie.
Tak szczerze mówiąc, to jabłko przypomina.
To idę.
No, z tym liściem. Próbuję liścia wymyślić, ok?
Jestem.
Jeszcze liści nie budowałem i...
Hej.
Ale masz skrzyniów.
Ja też nie.
<laughs> A patrz, co mam fajnego.
Poziomko, nie możesz doradzić, jak ma wyglądać poziomka? Przynajmniej liście.
Ej, ja mam uszy i ogon.
Idź sobie do lasu i zobacz.
Google prawdę ci powie, czekaj.
No właśnie.
No już ten wpisałem.
A to ci tak pyka tutaj.
A, bo to miało sterczące liście.
Od czego ten zegarek?
Farmę kurczaków, mięsko i piórka.
A.
No a z jakiego... Jakie tworzywo byłoby najbliższe nasionkom? Chyba drewno.
A jak wcisnę 48 przycisków naraz, to się coś stanie?
Wyskoczy bonus ze sklepu.
<laughs> Eksploduje.
<laughs>
Czekaj. Staram się.
Klikamy?
Tak, klikamy, klikamy we wszystko.
Ale jednocześnie...
No to taki chwyt marketingowy.
Ej, dobra, to zwołujemy cały serwer, ale nie ma nas.
Nie ma, nic nie działa.
No tak, bo te bony rabatowe
Ej, ukryjmy tutaj coś
Wiecie co?
są rzadkie, no.
takiego.
Dzingis, ale coś zadziała, wiesz?
Wiecie co wam powiem? Do roboty się weźcie, co?
Wystarczy tam położyć TNT.
Kabum.
Do roboty się weźcie.
Może lepiej nie. <laughs> Ozzy, twoje pomysły są
Kabum.
Nie, TNT nie niszczy.
ciekawe, ale trochę destruktywne.
Idę budować, ale ładnie ta wyspa u mnie z góry wygląda.
Pokaż, pokaż, też chcę zobaczyć.
Przynajmniej z góry.
<laughs> Poziomki tak wysoko nie sięgają.
Bum. O, ja otwieram wyspę, właśnie. Wyspa otwórz.
Ale sklep zamknięty.
Wyspa otwórz.
Już otwarcie sklepu robisz, panie prezes?
Sklep niewybudowany, a jeszcze już...
Kurde, jak się...
Kurczę, już klientów ściągnę.
Już no.
Jak się otwierał wyspę? O, otworzyłem wyspę, ha, ha, ha.
Z.
Wyspa otwórz offline, to będą mogli wchodzić, jak nawet nie ma ciebie na serwerze.
Otwórz. Aha, ja myślałem, że będą mogli wchodzić, jak serwer zamknięty.
Offline.
<laughs>
No ale jak napisałem offline, to jest a offline razem z wyspa otwórz i bez spacji?
Ze spacją, okej? Tak, ze spacją.
To nie?
Otwórz offline. 2F.
No to napisało mi You Island już otwarte.
Okej.
You are już otwarte. No spoko.
<laughs>
Można tak. <laughs>
Można.
Ja was zaraz uspokoję, mi się wydaje. Do pracy się bierzcie.
No powiedział, kurczę, ja ci tego nie zapomnę.
Dobra, to ja uciekam do siebie na wyspę.
Uwaga, wziąłem 29 wypolerowanego diorytu i buduję chodnik.
Ale nie wypolerowanego.
A jakim?
No ten zwykły.
Ja mam tylko 42. No dobra, wziąłem i buduję.
Zarobiłeś grube miliony na tych kaktusach.
I buduję chodnik. A co mi świnia robi przy lejku?
Ja już ci mówiłem, ile ja zarobiłem. Ja 5,57.
Poszła mnie stąd.
To tak mi płacisz.
No i widać, kto tu pracuje. Jaka praca, taka płaca masz.
<laughs> To się nie pasuje.
No i to ja się boję, bo ja mam tylko 417 dolarów.
No, ale ja nagrywam.
Dobra.
No to masz tajny projekt. No.
Ozi.
Wiesz co?
Fajny.
To ta część?
Ale szybek, ja mam dużo kamienia.
A takie pół na pół widzę, o.
No, ale wydałam na to tyle kasy, że to jest masakra.
Wiesz co?
I mówisz, że jeden packed ice za ile? Za 6?
Za 9 chyba.
O kurczę.
A mam jeszcze całą podwójną skrzynię.
Ale netherbricki widzę dominują wszędzie. To wszędzie miało być piekło początkowo.
Tak, miało być piekło na początku, a potem się przerodziło w lodową piekielną twierdzę.
W niebo.
Ozi, to ty biedę klepiesz, widzę.
Chłodne te niebo.
417 dolarów.
No biedak!
No, ale to tak, wartość majątku troszkę wyższa.
No.
Ja jestem biedny.
Dzingis.
Nie mogę diorytu kupić.
To zacznij pracować.
Mam całe 2 dolce.
Jezus Maria.
Ojejku.
Można sprzedać te różdżki?
O, ładny. Właśnie bardzo ładny jest również z kamiennych cegieł i cicho.
Nie robię innego.
Ej, to było piękne. Jestem biedny, a tu 25 tysięcy.
No tak, no ale ja zbieram normal na wakacje, no chłopie, no.
Nie, ja bym miała...
Na nowego GeForce'a.
I znowu, skąd tu się jajko wzięło?
Kura tu chodziła.
Tu wertem latał.
Dzingis tam chodził.
<laughs>
Dzingis nawoziłeś tam pewnie coś.
Widzicie? Mówimy, że bezużyteczne, a on nam jajka znosi.
Szybek?
Nie, kto ma problem z pojawiającymi się jajkami wokół niego?
Szybek.
<laughs>
Nie mogłeś wysiedzieć?
No, chyba nie w tą stronę to działa.
Nie mogłeś wysiedzieć?
A tutaj jeszcze właśnie, kiedy skończymy ten domek tutaj?
To jest jakaś genetyczna poziomka, wiesz?
Genetycznie modyfikowana?
Tak, bo ona jest taka symetryczna, z każdej strony jednakowa.
Żadne modyfikowane.
To z GMO.
No...
No jak to nie? Ona jest normalnie prosto z pola z Ukrainy.
Nie.
Sami jesteście modyfikowani.
Czarnobyla!
No gdzie taka no poziomki nie są takie symetryczne, no bez przesady, no.
Ja ci dam niesymetryczne. <laughs> Sami jesteście symetryczne.
O.
O,
Robi się ostro.
Przyglądam się tej poziomce i twierdzę, że ona... Dobra, nic nie powiem.
<laughs>
<laughs> Zobaczcie, nagrało się, to coś włazi w poziomkę.
O Jezu.
Nie! Nic nie włazi w poziomkę.
Tak, i jeszcze wam pokażę, żeby nie było, że to nie tylko włazi, ale o, i tutaj się już dostało, zobaczcie.
Matko.
Gdzie? Pokaż mnie to.
O.
<laughs> Pokaż mnie to.
Chodź tu do poziomki.
Tepnij Dzingisie. Tepnij mnie tu.
Berti, chodź. Dawaj, chodź tu. Czekaj, już cię tepiam.
No, no idę.
Jeju!
S, V, R. Chodź, zobacz, patrz. Leć do
Co, gdzie?
Nic nie wlazi w
góry, leć do góry.
To czekaj, wskoczę po drzewie.
poziomkę, to tam było od początku.
Właź po drzewie i zobacz.
Parkurowiec po drzewie wskoczy.
I dobra, i z tej strony już będziemy wiedzieli to, o co mi chodzi. Zobacz, jakie takie wygięte, widzisz?
No.
Takie wygięte i w środek, no laska dokładnie, no tak.
Taka laseczka. No.
Bałem
No
Bo z
się tego
laska,
krzaczka
słowa użyć, ale
oczywiste, że
zerwane.
dziękuję.
laska, no.
I teraz chodź tu.
No.
Zejdź na dół, gdzie jesteś?
No jestem tu.
No to chodź tutaj i zobacz, patrz, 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 patrz jak to włazi, zobacz, zobacz, zobacz.
O kurde, ty. O Jezu, jakie to długie jest.
No, ale jakie chude, nie?
No.
No!
<laughs>
chyba nie chcę widzieć.
Dobra, wiecie co, dzięki serdeczne za oglądanie.
Rozmiar nie ma znaczenia.
To był taki luźny odcinek z Globskaja.
Bo nic nie robiłeś.
Jak nie, a zasiał to kto?
<laughs> A jajka znosił to kto?
Moja z Zenkiem czy wy z poziomką? No nie,
<laughs>
Która poziomka?
wyście też coś zasiali, tu widać, na tym widać.
Ojejku.
Ciekawe, kto owoce będzie zbierał.
Właśnie, ale czemu tu... A dobra, dobra.
Jeżeli chodzi o chrzestnego, to odmawiam. Nie bierzcie mnie pod uwagę.
Będzie 500 plus na wyspę.
Dobra. Dobra, dzięki serdeczne za oglądanie. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania, pisania komentarzy. Pamiętajcie, że gry łączą nawet pokolenia.
I poziomki.
Połączyły poziomki z szybkami, zobaczcie. Jaka ta poziomka, no. Cóż, zapraszam do kolejnego odcinka. Aha, i grota macie otwartą i będzie sklep. No, jak szybek
Grotę?
Wyspę.
skończy.
Wyspę.
Wyspę.
Wyspę!
Znaczy wyspę, kurde, przepraszam was. Wyspę, grotę, wszystko pootwierane. Właźcie gdzie chcecie, kupujcie co chcecie.
Tak.
Ale pamiętajcie, że nasza ekspiarka lepsza niż u Ozji.
Kupujcie i zarabiajcie.
Nieprawda!
Lepsza.
No to...
I poziomki mają lepsze ogonki.
Lepsza.
Ja mam lepszy ogonek.
No tak. A ty, Szybek, popracuj nad swoim ogonkiem, ja ci radzę, bo jest długi, ale chudy.
Moje jest...
Oj, to nie mój!
No tak, ciekawe kto go budował. Nie mogłeś sobie w innym lusterku spojrzeć?
Masy ci zabrakło.
<laughs>
Chłopie, weź się za siłownię, ci radzę.
Ale rzeźba już jest.
Dobra, dobra, na razie, pa, pa, cześć.
Ojejku, dobra. Trzymajcie się i cześć.
Trzymajcie się, pa.
See ya.